Magda, jak to jest, że większość przedsiębiorców nie ma na nic czasu? Praca po godzinach, brak czasu dla rodziny, na odpoczynek. Rozwiejmy te mity o produktywności raz na zawsze.
Pewnie, ale zanim to zrobimy, napisz w komentarzu sekret i zapisz się na wyzwanie od chaosu do mistrza organizacji, bo to ostatnie godziny.
Zrobione.
Okej, to lecimy.
Im dłużej pracujesz, tym lepsze wyniki. Prawda czy fałsz?
Fałsz. Jakość jest ważniejsza od ilości. Odpoczynek i regeneracja są bardzo ważne, żeby pracować efektywnie.
Najbardziej produktywni ludzie to ci, którzy wstają o 5 rano. Prawda czy fałsz?
Fałsz. Każdy ma swój rytm. Najważniejsze to poznać swój, a nie kopiować innych. Produktywność to kwestia dobrej organizacji.
Delegowanie może spowodować utratę kontroli nad tym, co się dzieje w firmie. Prawda czy fałsz?
Fałsz. Dobre delegowanie oznacza jasną komunikację i zaufanie do swojego zespołu. Możesz kontrolować postępy, nie musisz robić wszystkiego samodzielnie. Dzięki temu Twoja firma będzie mogła się rozwijać.
Więcej na temat organizacji pracy, delegowaniu zadań czy odzyskiwaniu czasu na to, co najważniejsze w Klubie Lokalnych Firm.
To ostatnia szansa, aby zapisać się na wyzwanie pod moim okiem Reset 5.0 od chaosu do mistrza organizacji, aby zyskać czas na to, co najważniejsze.
Napisz w komentarzu sekret i dołącz do nas.